Asiu, a powiedz mi, czy ty z perspektywy czasu żałujesz udziału w programie?
Mm, nie. <laughs> Nie żałuję. Wręcz bym powiedziała przeciwnie, bo mm, jak wcześniej wspomniałam, no męża nie mam.
Mhm.
Mam. Ale zyskałam, zyskałam nowe znajomości, nowych, można powiedzieć, przyjaciół z, tego, z tej samej, tej samej strony, bo nikt nie zrozumie mnie jak osoba, która brała udział w tym programie.
Tak.
Także są tego plusy i minusy, więc, więc nie żałuję tej decyzji. Jedynie, co mogę żałować, to tego, że przed każdym nagraniem panikowałam i się obawiałam, obawiałam tego wszystkiego. Myślę, że jakbym podeszła bardziej na luzie, to by może było troszeczkę inaczej.